Boom na złoto. Kruszec bije wszelkie rekordy i popularności wśród inwestorów, i ceny, jaką osiąga na giełdzie. Złoto nigdy w historii nie było tak drogie, a jego wartość nigdy jeszcze nie rosła tak szybko.
Ten blask kusi i budzi pożądanie. Mimo wysokiej ceny złoto wciąż znajduje nabywców i wciąż jest ich więcej.
Najczęściej kupują złoto kobiety. Kupują jakieś tam łańcuszki, przywieszki, pierścionki, kolczyki.
Bo to dobra lokata i przynosi zysk. Uncja to ponad 31 gramów. Teraz cena uncji złota to ponad 4,5 tysiąca złotych. Kto kupił uncję rok temu, zarobił ponad 760 złotych.
W złoto uciekają kapitały wtedy, kiedy coś się złego dzieje na świecie. Kilku lat coś złego dzieje się na świecie.
I tak było zawsze, niezależnie od szerokości geograficznej czy panującego ustroju.
Spekulacja. Temat niestety ciągle aktualny.
Mennica Polska zwiększa dostawy złota. Kilkunastokilogramowe zamówienia trafiają głównie do dużych miast.